Duże oczy, długie uszy, szare futerko. Opis ten może pasować tylko do jednego zwierzaka, zająca szaraka. Ale czy na pewno? Choć wygląd zająca wszyscy znają, to często mylony on jest z dzikim królikiem. Dzisiaj rozwiejemy wasze wątpliwości związane z tym sympatycznym zwierzakiem. Zając szarak to stosunkowo duży zwierzak należący do rodziny zającowatych. Tułów zająca jest podłużny o długości około 50-60 cm i pokryty szaro-rudym futerkiem. Tylne nogi są silne i znacznie dłuższe od przednich. Dzięki nim potrafi biec z prędkością dochodzącą nawet do 80 km na godzinę podczas ucieczki przed drapieżnikiem. Uszy zająca są bardzo długie i stojące, o czarnych końcówkach, potrafi nimi ruszać we wszystkich kierunkach, by namierzyć odgłos, który go zaniepokoił. Duża powierzchnia uszu służy również do termoregulacji. Oczy zająca są duże, okrągłe i znajdują się po bokach głowy, dzięki czemu doskonale widzi każdy ruch wokół niego.
Wiemy już, jak wygląda zając szarak. Spójrzmy więc na różnicę między nim a królikiem europejskim, którego również możemy spotkać w Polsce. Królik europejski jest krewniakiem zająca, natomiast jego wygląd sprawia wrażenie bardziej uroczego zwierzaka niż zając. Choć budową ciała przypomina zająca, to jest zdecydowanie od niego mniejszy. Królik jest mały i krępy, a sierść jest brązowo-szara lub stalowo-szara. Uszy nie są takie długie jak u zająca oraz nie posiadają czarnych końcówek. Jedną z najważniejszych cech różniącą te dwa zwierzęta jest jednak tryb życia. Dzikie króliki, w przeciwieństwie do zajęcy, kopią rozległe nory, w których mieszkają. Przychodzą na świat młode króliki, czy stanowią miejsca schronienia przed drapieżnikiem.
Wróćmy jednak do zająca. Zając szarak zamieszkuje przede wszystkim spokojne tereny rolnicze, ale ma dużą zdolność przystosowania się do różnych warunków środowiskowych, więc spotkamy go zarówno na łąkach i polach, jak i w lasach. Zając szarak był pierwotnie typowym gatunkiem stepowym, który zamieszkiwał rozległe tereny otwarte. Jednak ze względu na intensywne zmiany krajobrazu spowodowane działalnością człowieka, zające musiały dostosować się do nowych warunków. Dzisiaj zające najliczniej zamieszkują tereny rolnicze, jednak unikają wielkoobszarowych gospodarstw rolnych, gdyż brak tam śródpolnych miec i zagajników, w których mogłyby się schować. Zające spotkamy również w lasach, jednak raczej na ich obrzeżach i w młodnikach niż w głębi drzewostanu. Nie dziwi również fakt, że ze względu na coraz większą presję ze strony człowieka na terenach rolnych, zające przenoszą się również na tereny podmiejskie. Otwarte sady, ogrody działkowe czy przydomowe ogródki to także miejsca schronienia, pożywienia i rozrodu zajęcy.
Od końca zimy można zaobserwować widowiskowe zwyczaje godowe zajęcy, tak zwane parkoty. Samce zbierają się wtedy na łąkach i zaczynają zacięte gonitwy oraz walki o względy samic. Już pod koniec zimy na polach i łąkach można zaobserwować zbierające się w małe grupki zające, które urządzają szalone gonitwy i zawzięte bijatyki między sobą. Samce, nazywane w gwarze łowieckiej gachami, wyskakują wtedy do siebie, uderzają łapami i drapią pazurami. Sypie się przy tym mnóstwo sierści, a nierzadko dochodzi do krwawych zranień. Wszystkiemu przyglądają się samice, czyli kocice, i to o nich względy toczą się zacięte walki między samcami. Samica w ciągu roku rzuca zazwyczaj 3 mioty. W każdym może być od jednego do kilku młodych zajączków, przeważnie 4 do 6. Zające z pierwszego miotu nazywane są marczakami, a te urodzone tuż przed jesienią nazimkami.
Zając szarak, niegdyś liczny mieszkaniec polskiej wsi, w ostatnich latach stał się prawdziwą rzadkością. Od lat 90. systematycznie spadała liczebność zajęcy, chociaż dzisiaj obserwujemy jej powolną odbudowę. W wyniku intensyfikacji rolnictwa, urbanizacji i rozwoju infrastruktury zające tracą swoje naturalne siedliska. Tereny, na których żyły, są coraz częściej wykorzystywane pod wielkoobszarowe uprawy rolne lub zabudowę mieszkaniową. Zmiany w krajobrazie, takie jak spadek liczby nieużytków czy likwidacja małych zagajników, utrudniają im znalezienie odpowiedniego miejsca do życia i rozmnażania. Zające również preferują obszary z mieszaną i bogatą roślinnością trawiastą i krzewami, które zapewniają im zarówno schronienie, jak i pokarm. Intensywne rolnictwo, które stosuje monokultury, nie sprzyja tym zwierzętom, a używanie pestycydów i herbicydów w uprawach zmniejsza liczbę roślin, które stanowią dla nich pokarm. Jednak od około 2 lat obserwuje się powolne zwiększanie liczebności zajęcy. Przyczyny nie są do końca jeszcze znane, być może wynika to z faktu, że zając jako gatunek bardzo elastyczny zaczyna zasiedlać zajęte przez człowieka tereny, takie jak przedmiejskie zabudowy z ogrodami czy tereny ogrodów działkowych na przedmieściach.
Na koniec odpowiedzmy sobie na ważne pytanie. To zając czy królik jest symbolem świąt wielkanocnych? Choć zając i królik są często ze sobą mylone, to jednak zając jest tradycyjnie symbolem świąt wielkanocnych. W wielu krajach, szczególnie w kulturze anglosaskiej, to zając wielkanocny jest postacią, która przynosi dzieciom pisanki i prezenty. Zając kojarzy się z wiosną, płodnością i odrodzeniem, co pasuje do symboliki wielkanocnej. Tradycja zająca wielkanocnego pochodzi głównie z Niemiec i stała się powszechnie znana na całym świecie.